Cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem, a wziąłem się z tamtej rury? Chyba z tamtej. Tak, bo z tamtej przyszedł Max.
Tak, to ja, MasterCheater19. Kolejny odcinek z Portala. My tu walczymy, nie ma czasu.
Jaki zawzięty, nie ma czasu, no.
Tak.
Dobrze. I co teraz? Bo tak za dużo to ja...
Musisz zrobić portal. Tutaj też coś jest.
A, tam coś jeszcze jest.
Tutaj daj.
O. I że lecimy dalej.
Tak.
Te kolce mnie tak trochę niepokoją.
Oj tam, to się będziesz stresować. Dobra, mamy problem.
Czekaj, który tam jest? Ciemny? Ciemny.
Ciemny. A, tu, dobra.
Ojej.
A.
Chyba ty powinieneś, ale nie tym.
No teraz dopiero dowiedziałem się.
You may want to try and avoid those turrets.
Czekaj, ja ogarnę. Dobra. Czerwonym. Będę czerwonym dawać.
Tak, ustaw sobie jeden, ja sobie wezmę ciemny. Ała!
Te ulańce już chcą nas bić.
Ała.
Tu i tam. I będzie spoko.
Dobrze, ciemny.
Tak.
Cały czas ciemny.
Tak.
Ups. A.
Nie aż takie ups. No i spoko. Zrobiliśmy tą część. Dobra, co teraz?
No to jeszcze nie wszystko. Dobra. Na pewno trzeba zasłonić tamto.
No nie. Ej.
Na pewno trzeba polecieć.
Do góry trzeba będzie jakoś polecieć.
Tylko lecisz ze mną?
No.
Czy to coś mnie zabije? Prawdopodobnie nie. Nie zdążyło. Pytanie, co teraz?
Le parkour. No tam nie doskoczę. Nie ma bata. A jesteś tu koło mnie?
No.
Dasz radę tutaj dać?
Tam.
Tu i tu.
Czekaj, potrzebujemy jasnego w tamtym miejscu.
Nie to.
To. I chodź tu.
To. Ej, doskoczę? Doskoczę. Wium. I zium. No i cudownie.
Tylko że tymi drzwiami nigdzie nie przejdziemy. Aha, musimy tu.
Jak to?
Boże, który? Jasny.
Haj.
Haj. O! Nie wiedziałem, że można się obrócić w locie. Q. <laughs>
Halo, ale... No, uff.
Chodź tu.
Dobra. No i biegnę, no. Czy my już kończymy?
Ojoj.
Nie. Bo oczywiście, za łatwe by było.
No tak. Dobra, stąd mogę na pewno wziąć sobie portal tu i tu. Tylko że tam biją. Czy ty jesteś jakoś w stanie zabrać tam z dołu? Jesteś w stanie chyba.
Gdzie?
Tam. Gdzie ty jesteś?
A, tu.
Tam z dołu.
Tak. Wzium. Ui! Dobra. No. Idzie nam fantastycznie. I teraz gdzie?
Tu. Tylko w dół.
Co w dół?
At this rate, our best hope is for the fuel cell to melt down in 2 million years, and
Nie było żadnego tego
No właśnie
hope the
miejsca.
patrzyłem i nie było.
explosion powers the system.
Dobra, sprawdźmy jeszcze raz. Ogólnie to Danczuś, może my się zapytamy ludzi, którzy mimo wszystko czekaj, gdzie ja mam to dać? Tutaj nie muszę. Ale to jest zamknięte. Ludzi, którzy oglądają jaką serię, bo najlepiej, najbardziej są ciekawi, żeby ogarnąć, obejrzeć.
U nas po portalu.
No, w sumie. Portal się skończy, czymś będzie to trzeba zastąpić.
Więc no tak.
Tylko gdzie ty tu możesz postawić...
No właśnie nigdzie nie mogę. No, nie ma nawet miejsca, gdzie ja mogę to postawić.
You two aren't lost, are you?
Dobrze, ja już widzę, gdzie to trzeba. Rób portale za mnie, ja zrobię za ciebie.
Gdzie? Tak?
Tak.
No, tu jesteś. I gdzie to? Tu. Tu.
Wcześniej tutaj strzelali, dlatego się dziwiłem.
No, nie strzelają teraz. Widzisz? Tam byliśmy. To teraz tu dać, tak?
No. Czysto teoretycznie tu jest ściana.
A.
Ale...
No, ściany nie było.
You're having so much trouble navigating this space, I wish I could say I created this test.
No widzisz. Ajajaj. Biegniesz?
Poczekaj. Zastanawiam się. A jeżeli ja bym postawił najpierw ścianę, w sensie zobaczył...
A z góry nie możesz postawić tej ściany tam?
No właśnie, chodzi o to, że jak ja postawię ścianę, to nie masz...
Że tu? Ale że tu.
No właśnie tu... Ale to, widzisz, to blokuje gdzieś tam do pokoju. Jakby to nie wychodzi poza. Tu nas i tak, i tak biją, chyba że z drugiej strony nie mogę postawić.
A tak bardziej tu możesz?
O! Tak mogę zrobić, patrz.
A.
Widzisz?
Cudo.
No, to teraz portal.
Tylko nie wszystkie tam zginą, bo się z rękami nie chcę bić. Chyba że do usranej będą tam.
Które?
Dobra, to gotowy?
No lecimy.
Never mind. Tylko że tak nas to trochę zablokuje, ci powiem.
Ale dasz radę stanąć na tym. Nie, nie dasz.
Adam.
Dobra, bo przyniosłem.
Dobra. Tak, ma.
A i szukanie płytki jak zwykle.
No to spoko. Płyta, płyta. No, to. Mam.
Masz.
Hihi. Znowu mam. Hihi.
Co tym razem? Jest na płycie?
You did it. You powered on the system. I'm fully connected. I can see everything. See, nothing bad happened.
Tata, wszystko widzisz, no.
Excellent.
Ej!
Ta, nic takiego się nie stało.
Znowu ona nas bije. I to nie jest fajne. Mi się to nie podoba, że ona nas bije.
No słuchaj, no kobieta cię bije, no. <laughs>
W portalu, w lolu, wszędzie, nie?
Wszędzie.
Congratulations on completing the Aperture Science Standard Cooperative Testing Courses.
Standardowy. O.
To celebrate, I have a surprise for you.
Niespodziankę. Jaką?
An extra special
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja
Nie
bonus course that
chcę.
chcę.
ends with us finding and freeing humans.
O.
Thanks to you, I knew where to find them. I removed their security and powered up their rescue door.
Oho.
Now we just need you to release the humans from
Piątka jedzie.
O.
their imprisonment. They'll probably throw you a party.
Tam musimy wylecieć.
No. Złapałeś mnie.
Tak. Oczywiście. Ile tu poziomów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem.
No.
<laughs>
Ty, ale to inaczej to wygląda, halo. O Jezu.
Stresuje mnie to. Ja chyba nie trafiłem do tego, gdzie miałem. A nie, albo?
<laughs> Znaczy podejrzewam, że gdybym ja tam stanął, to bym się nic nie stało.
Nie.
No.
This final course is training to reach the human vault, so this actually has a purpose.
A to jest finał. Finał nad finałem.
Those other courses were fun, but let's be honest.
Żale mobilności.
I need human test subjects for it to be science.
Mhm. No dobra. A czy ty coś wiesz na temat żeli, czy nie?
Gorzkie żale? Lubię.
Nie gorzkie żale. Żele.
Kojarzy mi się z Czesiem. A żele!
Żele. To jest na przykład niebieski żel, który cię odbija.
Nie.
Czekaj, czy to... Aha, dobra.
Kliknij na to, to idzie na dół.
Tak.
Jak ja szybko zrobię tak.
Masz po prostu sobie wskoczyć.
No, skoczyłem.
Ja cię po ten...
Bez tego bym nie skoczył.
Skoczyłbyś. Aha, i tu wylewasz. Okej. Teraz cofamy się tutaj. Ktoś musi stanąć na dole, żeby obniżyć tą.
No, dajesz.
A nie, nie, bez żalu byś nie skoczył, no. Racja.
No, mówiłem, haha.
Dobra, dobra.
No, no.
Jest exit i jest miejsce na portal. Chodź.
Daj pan ten Zium. Haj.
Congratulations on completing the test.
No i już. No nie, myślałem, że to już koniec.
You two really are the best cooperative testing team I could ever ask for.
Nie. W sensie to jest koniec pierwszej mapy.
Tak? To teraz będzie druga?
Tak. No.
A no racja. Ale my szybcy i wściekli.
Z tego co pamiętam, są trzy kolory żeli. Niebieski na skok.
Are you curious about the humans?
Ten już sobie zaspoilerował.
Pomarańczowy.
It seems some of the last non-testing humans
Bo grałem w portala dwójeczkę
No, no,
alive tried to
fabułę, a ty nie.
no.
secretly imprison other humans and hide their tracks.
Mhm.
Weźcie go tam zmuście.
Bo ja...
I think they wanted to punish them by not allowing me to include them in testing.
Nie, proszę mnie nie zmuszać.
Proszę mnie nie zmuszać.
That's why humans couldn't complete these courses.
Dobrze.
They treat their friends as enemies.
Zrobimy tak.
He?
Okej. Portal. Nie tu chyba.
Nie wiem, jestem w konfuzji. Nie wiem, co ja robię, nie wiem, co ja mam zrobić.
Poczekaj, właśnie próbuję tam wykombinować.
Teraz mój mózg już nie działa.
Dobrze, zróbmy to w ten sposób. To. Nie to. To nic mi nie da. W sensie musimy przetransportować żel do skoku.
Teraz nie wskoczę tu.
Kurczę. Jak dam tu.
Czekaj.
Czekaj, to jest... Nie, to jest nicość. Tu jest do góry.
Mam za krótkie nóżki.
No to nie, to na pewno nie dasz rady stąd złapać ten. Tam, gdzie się tworzy. No, chcąc nie chcąc, to jest kooperacja, więc musimy jakoś pomyśleć inaczej.
No i O Ojej.
Wiem jak. To leci za daleko, co nie?
No.
Dobra. Zrób portal na końcu tej tuby i na dole na tej platformie pod tym. Na platformie pod.
Co, że tu?
Że tam.
A tu? Ja tego nie widziałem.
I ja rzucając tu i tutaj powinno to się zatrzymać jakby na tym. I teraz musisz zmienić miejsce, żeby ten niebieski...
No.
No teraz już nie zmienisz, bo niebieski jest u góry, ale żeby on opadł.
Dobra, to no. Czekaj, jeszcze raz. Dobra. Zrąbałem.
No, troszeczkę.
Czekaj, jeszcze raz. Ja mam plan. Nie, czekaj, nie mam planu. No.
Po prostu zabierz żółty spod...
No ja wiem, ja już wiem.
No. Tylko... Dobra. Tam już nam się odbija. Tam już mamy się od czego odbić. Aha. No, tak też można zrobić. I czysto teoretycznie mamy przejście.
Tak. Dobra, cóż. Nie, ty, ja
Lec. Ojoj. Czemu nie doleciałem?
Now you're just wasting my time.
nie wiem. To może ja spróbuję. Bo ja, wiesz, takie parkury.
No i patrz, ten doleciał, no.
No ale daj mi tu! No czemu nie stanąłeś na tym?
Aha.
This close and
No właśnie, doleciałbym.
A to czekaj, a to gdzie to?
Co za typ.
Aha, bo to nam na przycisku trzeba stanąć, dobra.
No, wiesz ty co?
No, nie wiem.
No teraz to ja nie doskoczyłem. No i widzisz, miałem.
Teraz jakby farba nie zadziałała.
you're making this harder than it needs to be.
Zadziałało, po prostu trzeba jakoś ładnie skoczyć.
Weź ją. Spróbujmy dać ją jeszcze raz. Aha. No.
Gdzie mam to dać?
Tam, gdzie farba upada i tutaj na ściance.
No. I teraz ładnie. O Boże.
Już chciałem mówić.
Dobrze, tylko teraz pytanie, jak ja mam tam dolecieć? Czy tam coś jest, co może mi pomóc?
Prawdopodobnie nie, ale...
Nie, no coś tam jest. Pod spodem jest to do portali.
Dobra, tutaj jak się rozpędzisz, to tu...
Tylko co to da?
Zabierz ten niebieski. Ten, tu.
Jak zabrać? Po prostu ten?
No, zabrać, daj ci gdzie indziej. Jak się rozpędzisz, powinieneś tu dolecieć.
Czyli co? Wpaść po prostu w portal.
Tak, tak.
O Jezu. To weź to daj dalej. No nie bardzo.
No ale blisko było. A tutaj nie mogę dać. No dajesz, próbuj. Bo inaczej się tego nie da.
No nie dolecę tam.
No to gdzie indziej masz polecieć, jak nie tu.
Bo ty stamtąd nie masz jak sięgnąć tutaj.
Mam.
No to tyle w temacie.
No leć. Haj.
Hi.
To start preparing for human testing again, I checked an old suggestion box. The number one request? Less deadly tests.
<laughs> Najczęstsza prośba o mniej zabójcze testy.
That's ridiculous.
No, fajnie by było.
How do they know for sure the tests are deadly if they could still write the suggestion?
No przestań gadać, my tu odcinek nagrywamy.
A ja na przykład wiem, skąd wiedzą, że są zabójcze. Bo są kolejnymi testerami, więc wiadomo, że ktoś przed nimi był i zginął.
To get to the vault, you are going to need to use all the tricks you have learned. To help, I have made these tests extremely difficult.
Tak było.
I would say extremely deadly, but we all know, for you and your amazing ability to be reassembled,
O Boże.
Schodki?
nothing is deadly.
Your failing does not make this science.
A widzisz, naśmiewaj się ze mnie i z mojego parkuru. Parkuru. No, widzisz? A tobie by się przydał. Tu. Daj.
Ale to nie ma sensu.
Ma sens.
Jak zabierzesz, to zginiemy.
Racja.
O Boże, już wiem.
Tylko testowałem.
This isn't that hard. The humans can't free themselves.
No ale co?
No.
Co no? A, no.
Wiesz.
No.
Musimy tak, przesunąć się dalej.
Tutaj jest.
Przesuń się.
No już, sunę.
Dobrze, przesuń się dalej. Ja muszę zrobić portal w tę stronę, żeby nam się zrobiło skrzyżowanie. Teraz idziemy tu i ty musisz zrobić... Dobrze myślę, czy źle?
Chyba źle.
Bo jak ty teraz zmienisz, to źle. Czekaj, musimy stanąć na pewno na skrzyżowaniu. Ale nie, bo nam to zniknie. Kurczę.
No właśnie. To może za chwilę tutaj zrobimy, spotkamy się na zakręcie i tyle z nas będzie.
A jakbym dał po prostu tutaj?
No to można tutaj portalem. No i perfekto.
Tylko co nam to daje?
Nie wiem, kliknę i zobaczymy.
To nam puszcza nam płyn do skakania. Tylko że on na nic nie upada.
Trzecia osoba by się przydała.
No, nie za bardzo ją mamy. Więc musimy dać sobie radę sami.
Kurde.
Pomysł taki. Poczekaj.
Poczekaj, sprawdzę w internecie.
Spróbuj zrobić czerwony portal dokładnie w miejscu fioletowego. Okej.
No.
Dobra, nie bardzo, czyli muszę to zrobić tak. Tu. Aha. Nie tak.
No, tak trochę mnie zabiłeś.
Dobrze, to zrobimy to tak. Tak. I ty wtedy będziesz bliżej miał do portalu. Czerwony i... O, właśnie. Nie, troszeczkę dalej.
Czekaj, zobaczymy.
Bardziej w tę stronę.
No i co?
Nigdy nie miałem możliwości dania żelu na ten.
Widzisz, kiedyś musi być pierwszy raz.
No.
Okej.
Dobra, to ja pójdę. Czekaj.
No, musisz.
No.
A, teraz ty musisz postawić...
A, no muszę. Ups. <chuckles>
Aha. Tylko teraz czekaj. Bo ja nie mam jak sobie postawić tych. A, dobra. Czy jak ja tu po prostu spadnę,
No, powinieneś.
to czy mnie odbije?
Jak nie, to spróbujemy. No dajesz. Dajesz, próbuj.
Nie odbije mnie tak wysoko.
To czekaj. To ja mam żółty dać tu. No. I czerwony.
No nie.
Nie, nie czerwony. Żartowałem.
Musisz od razu zrobić tu i tu wtedy. Teraz poczekaj, ja muszę przejść, postawić sobie portale tu, żeby się zabezpieczyć.
No ale po co tu?
I teraz
Jak ty przejdziesz i tam nie będzie.
czekaj. Czerwony. To weź postaw tutaj żółty teraz. I to będzie miało sens.
No.
A, nie, nie będzie miało sensu, bo ja nie mam jak się przedostać tam.
No, mówiłem. Przejdź przez ten czerwony portal.
No. A.
Daj tam fioletowy. Tam, gdzie jest czerwony.
Sięgnę. Jak dam tu fiolet...
No i ja szybko to zamienię, powinienem dać radę. Albo czekaj. Jak dam tu i tu. Już będzie bezpiecznie.
No.
No widzisz, czasem używam swojej półkuli.
No, wtedy kiedy moja się zacina.
Lucky for you two, while I can't control the world outside of the testing courses, the reassembly machine can continue with his work.
Tak.
You will need him for the final track.
Wow. Nie wiem, czy zauważyłeś, ile my już gramy.
Wow, a jak przed chwilą patrzyłem, to było 18 minut. Tak, to już jest czas, żeby zakończyć.
I didn't mean to make you feel bad earlier about your tests
No i to całkiem...
Dobra.
O, zwłaszcza, że to prawie połowa, więc no.
not being real science.
Tak, tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie.
I guess finding out they weren't science was some sort of test in and of itself.
Mam nadzieję, że wam się podobał ten chyba przedostatni odcinek z Portala, ale zobaczymy, jak tam pójdzie.
Congratulations on passing that test.
Tak więc był ze mną Dancz.
Byłem.
Tak więc subskrybujcie, lajkujcie, pijcie wodę, bo to jest bardzo ważne. Uważajcie na siebie, pamiętajcie, że zdrowie psychiczne też jest bardzo ważne. Tak więc do następnego. Patrzcie w opisy, bo bardzo fajne informacje tam są. Tak więc do następnego. Bye!
Bajo!
Ui!